Okazały zamek w Niedzicy, pięknie położony nad Dunajcem, stoi na stromej skale na wysokości 566 metrów nad poziom morza. Był niegdyś zamkiem węgierskim. Pochodzi z XIII wieku. Fundatorem był Kokosz Berzewiczy z Tyrolu. Na początku XIII wieku strażnica służyła za komorę celną i broniła północnych rubieży Węgier. W 1325 roku zamek był własnością rodu Berzewiczych, ale w swoich dziejach przedostawał się w ręce wielu innych rodzin na skutek najazdów, grabieży i zastawów. Wreszcie w 1538 roku został przekazany Janowi Chorwatowi. Później właścicielem zamku był Olbracht Łaski. Za jego panowania zamek był przejmowany siłą lub zastawiany 9 razy. Wreszcie w 1797 roku Chorwatowie na pewien czas odstąpili zamek Sebastianowi Berzewiczemu, który powrócił z Ameryki Południowej wraz z córką Uminą i wnukiem Antonim, potomkiem inkaskiego wodza Tupaca Amaru. Ale zacznijmy może od początku. Skarb Inków, jeśli wierzyć Pizarrowi, zaginął w 1533 roku. Wielkość była kolosalna, by nie rzec nieobliczalna. Skarb został rozdzielony do kilku schowków tak dobrze ukrytych, że od ponad 450 lat nikt nie może ich odnaleźć. Podczas najazdu Hiszpanów 9 milionów Indian Ameryki Południowej żyło w zróżnicowanych strefach ekologicznych Amazonii, Pampy Argentyńskiej i delty Orinoco. Połowa tej populacji mieszkała w sercu Andów, gdzie rozwijały się kultury niezwykle wyspecjalizowanego rolnictwa. Tak wokół Cusco powstało początkowo małe państwo rolne, które zaczęło powoli podbijać sąsiadów.
W 1438 roku na tron Inków wstąpił Pachacuti. Przed nim panowało już 8 władców. Państwo było okrzepłe wewnętrznie i szybkimi podbojami powiększało imperium. Ekspedycje sięgały do wybrzeży Pacyfiku, a nawet dalej, podbijając czarnych. W końcu imperium rozciągnęło się na południe i wkrótce osiągnęło wielkość Cesarstwa Rzymskiego z systemem dróg ponad 16 tysięcy kilometrów. Inkowie narzucili podbitym narodom swój język keczua i religię. Syn Pachacutiego, zwracając się na północ, założył stolicę w Quito, a dawna stolica Cusco stała się 60-tysięcznym, najbogatszym miastem imperium. Wtedy to nieśmiałe sygnały gońców i jakby bez znaczenia o obecności białych ludzi w okolicach Tumbes na północy kraju docierały do władcy. Wśród ludności rozchodziły się pogłoski o złym i nieznanym końcu. Państwo ulegało degeneracji wojny domowej pomiędzy pretendentami do tronu. Wreszcie wygrał Atahualpa w czasie, kiedy Inkowie uświadomili sobie, że wielkie domy pływają wzdłuż brzegów oceanu. Tumbes było ważnym miastem imperium. Francisco Pizarro zobaczył je po raz pierwszy w 1527 roku, kiedy wyruszył na podbój. Miasto było bogate, pełne złota i srebra. Pizarro, zdając sobie sprawę ze słabości swego oddziału, postanowił wrócić do Europy, zorganizować prawdziwą wyprawę i zdobyć imperium Inków. W mieście zostawił dwóch swoich ludzi, Alonso de Molina i czarnego służącego Ginesa. Upłynęły dwa długie lata, zanim Pizarro powrócił do Tumbes na czele 180 żołnierzy, ale miasto było w ruinie. Alonso i Gines zniknęli. Indianie opowiadali, że na miasto najechały armie Atahualpy i Huascara, dwóch nienawidzących się braci. Pizarro nie wątpił w bogactwo Inków. Od IX wieku 14 królów Inków zebrało niewiarygodne ilości złota. Kraj był nim przepełniony. 4000 metrów wyżej, na wyspie Titicaca, znajdowała się świątynia zbudowana ze złota i nim wypełniona.
Zdecydowana większość tych metali i szlachetnych kamieni zniknęła, kiedy przybyli tam Hiszpanie. Nie było dla nich tajemnicą, że Inkowie ukrywali skarby przed nimi, także nie można było nigdy później ich znaleźć. Orejones, czyli kapłani Inków, wysyłali skarby do tajemniczych miejsc, gdzie zakopywali je specjalni poddani, którzy po wykonaniu zadania na rozkaz swoich mistrzów bez żadnych protestów wieszali się lub rzucali w przepaść. Pizarro, który chciał zebrać 400 tysięcy ton złota, zdobył zaledwie 5. Uwięziony Atahualpa znał prawdopodobnie tajemnicę depozytów, ale kiedy odmówił wyjawienia tajemnicy, został zamordowany. Skarb świątyni Titicaca został zatopiony głęboko w jeziorze o tej samej nazwie. Nie wiadomo natomiast, co stało się ze skarbem świątyni Słońca w Cusco. Z opisu jednego z uczestników wyprawy Pizarra, Cieza de Leon, wynika, że część została zakopana przez kapłanów w podziemiach fortu Sacsayhuaman na północ od Cusco. Inna część w grotach Kordylierów. W tajemnicy zniknęła także 3-metrowa statua z Pachacamac o nazwie Dziewicze Złoto. Bogactwa Inków ciągle zagrożone przez konkwistadorów hiszpańskich, którzy długie wieki usiłowali dotrzeć do tajemnic, zostały wreszcie, przynajmniej tak twierdzą niektórzy, zakopane przez Indian i sympatyzujących im Europejczyków w XVII lub XVIII wieku w skarbcu absolutnie pewnym, na Dębowej Wyspie. Dramatyczne dzieje królewskiego rodu Inków nie potwierdzają tej wersji, ale warto je prześledzić, gdyż zaprowadzą nas w zupełnie nieoczekiwany zakątek świata. To jest na Zamek Niedzicki.
W drugiej połowie XVI wieku Marton Berzewiczy, dyplomata siedmiogrodzki, polski kanclerz króla Stefana Batorego, ożeniony z Katarzyną Wojanowską, zamieszkał w Niedzicy w zamku nazywanym Dunajecz, który stoi do dziś, pięknie położony u wrót przełomu Pienińskiego na sterczącej skale w odległości kilku kilometrów od słynnego zamku czorsztyńskiego. Świetność rodu węgierskiego, który w nowym układzie politycznym spolszcza się, podkreślają koligacje. Syn Martona, Jan, żeni się z Dorotą Kryską, a Mikołaj z Jadwigą Stadnicką. Ich dzieci tracą jednak wpływy polityczne i prawo własności do zamku, a rodzina osiedla się w innych stronach i ubożeje. W 1698 roku na Wołyniu urodził się Sebastian Berzewiczy. W młodości dom rodzinny nie dał mu pewnego dachu nad głową. Bogatą posiadłość spaliła jakaś banda podczas napadu rabunkowego. Poraniona matka wkrótce zmarła. Ojciec, nieobecny w czasie napadu, kilka lat później zaginął bez wieści. Sebastiana wychowywała babka. Wieść niesie, że młody Sebastian z tytułem barona de Dondangen wprawdzie, lecz bez majątku, przeżywszy nieszczęśliwą miłość do córki bogatego sąsiada, postanowił zapomnieć o niepowodzeniu. Awanturniczy z natury wyruszył w świat. Przemierzał różne kraje, imał się najrozmaitszych zajęć, przede wszystkim wojaczki. Wreszcie zaciągnął się na korsarski statek hiszpański i popłynął do Ameryki Południowej.
Noche de luna llena, la hora es la del puñal. Como ladrones de sombras entramos buscando que una fantasía se haga realidad.
W Peru coraz większą popularność polityczną zdobywał José Gabriel Condorcanqui i Noguera, który podawał się za potomka króla Inków Tupaca Amaru I i nadał sobie to królewskie imię.
4 listopada 1780 roku Noguera wzniecił powstanie, które trwało 2 lata. Hiszpanie, mimo że lepiej uzbrojeni, zostali zepchnięci do Cusco. Indianie przystąpili do oblężenia. Zdesperowani Hiszpanie pod pretekstem negocjacji zwabili Tupaca Amaru do miasta, uwięzili i zamordowali. W tym burzliwym czasie córka Sebastiana wyszła za mąż za bratanka Tupaca Amaru, który po śmierci przywódcy powstania został następcą tronu i nosił takie samo imię. Jego życie, jak i całej szlachty inkaskiej, było jednak zagrożone. Znając tajemnicę skarbu Inków, był niewątpliwie intensywnie poszukiwany przez konkwistadorów hiszpańskich. W Peru ukrywał się przez 3 lata. Sebastian Berzewiczy miał już 85 lat, kiedy w roku 1786 jego zięć Tupac Amaru i grupa indiańskiej świty królewskiej, zabierając część skarbu, uciekli do Włoch. Rodzina Sebastiana osiedliła się w Wenecji i żyła w ukryciu. Z upływem lat uciekinierzy nabrali przekonania, że są bezpiecznie ukryci przed konkwistadorami. Latem 1796 roku królewskiej parze urodził się syn Unkas. W tym czasie Hiszpanie wpadli jednak na ich trop i w tajemniczych okolicznościach zasztyletowali Tupaca Amaru, a jego ciało wrzucili do jednego z kanałów Wenecji.